Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.
Dzień dobry, nazywam się Paweł Kula, w firmie MAT CAD I T pracuję na stanowisku specjalisty do spraw C A D, bim i A E C, a w dzisiejszym odcinku porad Tips and Tricks chciałbym Państwu zaprezentować, jak szybko i sprawnie zmienić organizację przeglądarki projektu, no i jakimi właśnie prawami rządzi się tutaj ta przeglądarka projektu. Zacznijmy tutaj od przeglądarki ustawionej zgodnie z domyślnymi warunkami szablonu mechanicznego. Ona jest według zasad dziedzina i jak możemy ją zmienić? Wystarczy kliknąć tutaj w prawą lewym przyciskiem myszy w tą opcję widoki i kliknąć właśnie w organizację przeglądarki. I wtedy już będziemy, wejdziemy tutaj w dostępne tutaj nam domyślnie w naszym szablonie organizację przeglądarki. Do, y, naturalnie jest ich tutaj pięć y, i ten konkretny, który tutaj jest ustawiony, czyli dziedzina, rządzi się pewnymi konkretnymi prawami. Możemy do nich zajrzeć w opcji edycja i mamy dwie zakładki: filtrowanie oraz grupowanie i sortowanie. W tym przypadku nie mamy tutaj żadnego filtrowania, do tego dojdziemy później. Natomiast jeżeli chodzi o grupowanie i sortowanie, grupujemy w, tutaj w pierwszej kolejności według dziedziny, następnie poddziedziny, a potem rodziny i typu. No i jak to, do czego to się sprowadza? Jak zobaczymy tutaj w naszej mm, przeglądarce projektu, to widzimy, że najpierw mamy opcję hydraulika, to jest właśnie nasza dziedzina, potem drugi raz hydraulika, no w przypadku mechanicznych jest to bardziej złożone, bo mamy mechaniczny i potem chwac. No i wreszcie podział na rzuty, rzuty sufitu, widoki trzy D i ewentualnie elewację, czyli właśnie rodzina i typ, czyli to są tak jakby właśnie nasze trzy stopnie drzewka. No, żeby zaprezentować, jakby to wyglądało inaczej, ja tutaj to zamknę i stworzę sobie całkowicie nowy typ organizacji przeglądarki. Będzie się on nazywał nasz jako T N D, nasz Tips and Tricks. No i w pierwszej kolejności w ramach eksperymentu nie wprowadzę tutaj żadnych danych, żadnych zasad, żadnych zasad grupowania. Musi być wprowadzona jakaś metoda sortowania. Tutaj zrobimy to według nazwy widoku, to z kolejnością rosnącą. I jak wybierzemy takie opcje i zaznaczymy tą, tutaj właśnie tą organizację przeglądarki T N T, no to okaże się, że nam wrzuci wszystkie możliwe widoki do jednego worka. On je ułoży tylko alfabetycznie. No i właściwie tyle, nic więcej z tym nie zrobi. No i teoretycznie do wszystkiego mamy dostęp, natomiast znalezienie czegokolwiek jest dosyć kłopotliwe. No jeszcze w przypadku tak niewielkiej ilości widoku jest to do zrobienia, natomiast już tutaj, jeżeli byśmy tutaj chcieli, mieli więcej tych widoków, to praktycznie zawsze w projekcie ma miejsce, byłoby to bardzo trudne. No dlatego też wejdziemy sobie znowu w organizację przeglądarki, no i zaczniemy jakąkolwiek edycję.
Mm, jako że tutaj mieliśmy według dziedziny, to tym razem może na przykład spróbujemy sobie tutaj wybrać to według rodziny, czyli cechy naszego, cechy naszego widoku, jaką jest rodzina w pierwszej kolejności. No i jeżeli wybierzemy taką opcję, no to nagle okaże się, że nasze wszystkie widoki zostaną podzielone w jednostopniowe drzewko właśnie na konkretne rodziny. No naszymi rodzinami w tym przypadku są, czy to jest rzut, czy to jest na przykład rzut sufitu, właśnie jakiś sufit mechaniczny, czy też na przykład widoki trzy D, czy też elewacje. Jako że dalej wewnątrz rzutów mamy razem hydraulikę, mechanikę, razem wszystkie elementy, więc dodatkowo tutaj sobie wybierzemy jako kolejny poziom grupowania na przykład naszą poddziedzinę, dlatego że, dlatego że te poddziedziny są już powiedzmy kwestiami zainteresowania konkretnych osób, konkretne, które w tym pracują. No i jeżeli tak zrobimy, no to już pojawi nam się tutaj kolejny stopień i nagle się okazuje, że rzuty podzielą się już na H V A C i na hydraulikę, rzuty sufitu są tylko H V A C, no i tutaj właśnie dalej podzielone nasze, każda z rodzin jest podzielona na kolejne elementy. No ale przyjmijmy w tym momencie, że nasz pracownik, który, który tutaj będzie pracował, bo możemy sobie stworzyć przeglądarkę projektu dla każdego pracownika z osobna, jest pracownikiem, który zajmuje się stricte wentylacją, stricte H V A C-iem. Pracują, ale pracują współbieżnie na jednym pliku. Więc dla jego wygody możemy tutaj wybrać coś takiego jak jeszcze filtrowanie. Czyli w opcji filtrowanie wybierzemy sobie na przykład, że będzie nas interesowała tylko i wyłącznie dziedzina mechaniczna, ewentualnie poddziedzina H V A C. Mamy tutaj do wyboru te, które są dostępne. I kiedy wybierzemy taką opcję, to z automatu z przeglądarki projektu znikną tamte widoki. No i teraz nasz jeden pracownik może już mieć dostęp tylko do widoków, które jego konkretnie interesują. Ciekawą metodą jest jeszcze to, że jeżeli chodzi o organizację przeglądarki, to i, i grupowanie i sortowanie nie ma, nie ma obowiązku, żeby dotyczyło nas tutaj, żeby nas dotyczyły wszystkie znaki danej grupy. I teraz, jeżeli przyjmiemy sobie na przykład konkretną metodę nazewnictwa, no to możemy się oprzeć na przykład właśnie o nawet nazwę arkusza, czy nazwę widoku. Akurat w tym przypadku nas interesuje raczej nazwa widoku. I stwierdzić, że interesują nas pierwsze cztery znaki. I teraz przykładowo, każdy pracownik działający w, nasz, działający w naszym projekcie będzie miał swój kod, który umieszcza na początku każdego widoku, na którym on akurat pracuje. I dzięki temu, jeżeli na przykład tutaj wykasujemy naszą poddziedzinę, wrócimy, wybierzemy sobie tylko właśnie nazwę widoku, no i powiedzmy, że interesują nas pierwsze cztery znaki. I co się w takiej sytuacji wydarzy? W tej chwili stworzymy sobie osobno na przykład wewnątrz drabinki rzuty dla pierwszego i dla drugiego piętra. Akurat dlatego, że tutaj nasze pierwsze cztery znaki zawierały właśnie takie rozróżnienie. Natomiast gdybyśmy na przykład dali jako pierwsze znaki inicjały pracownika czy jakiś jego kod, to możemy sobie już podzielić tutaj właśnie stricte pod naszych, pod naszych pracowników lub pod jakikolwiek inny, pod jakikolwiek inną regułę. Z mojej strony to już wszystko. Życzę miłego dnia, a po więcej filmików zapraszam na naszą stronę.
Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.